Zobacz, jak w kilka chwil przygotować mięciutkie, dyniowo-serowe muffinki. Przepis rozpocznij od wymieszania mąki pszennej, brązowego cukru, pestek dyni i zimnego masła. Zagniataj do uzyskania kruszonki. Pora na przygotowanie serowego nadzienia. W tym celu połącz ze sobą serek śmietankowy, cukier i pastę z wanilii. Dokładnie wymieszaj i odstaw. W dużej misce wymieszaj puree z dyni, cukier brązowy, jajka, olej roślinny i pastę z wanilii. W osobnej misce połącz suche składniki, a więc mąkę pszenną, cynamon, proszek do pieczenia, sodę oczyszczoną, imbir i sól. Dokładnie połącz z dyniową masą. W foremce do babeczek umieść papilotki. Przy pomocy gałkownicy do lodów nałóż ciasto. W środku umieść nadzienie serowe. Możesz to zrobić przy pomocy rękawa cukierniczego lub łyżki. Obficie posyp kruszonką i wstaw do piekarnika nagrzanego do 190 stopni i piecz przez 30 minut. Gwarantuję Wam, że po wyjęciu muffinek w kuchni pachnie jesienią. Smacznego!